Czekaj, tylko muszę się dotrać. Dobrze. O! Pięknie. No ja jestem na górze. Poczekaj, to ci, to ci zrzucę. Zapraszam.
Dziękuję.
Dobra, ja zejdę, poczekaj. Zejdę. No musisz tam skoczyć tutaj.
Tam?
No tu. Zaczyna się, nie? Jest, jest srogo. Kurde, co ja zrobiłem?
No i co?
Jest, jest srogo, widzowie.
Co się zaczyna?
Chyba poczułem.
<laughs> Nie doskoczyłam.
Weź se tam jabłko zjedz jedno. Nie, tu pomidory są.
Pomidory?
Chyba pomidory, wiesz?
Jabłka.
Jabłka?
Jabłka.
Aha, no dobra, no to nie możemy tych jabłek mu wpakować do ryja? Dobra.
Tylko że to są zgniłe <laughs> jabłka.
No to co, nie, za, nie wpakujesz mu pięć i będzie zadowolony.
Boże, jak ja zrobiłam, że ja doskoczyłam? Aha, tak jak teraz.
Zaczęło podejść bliżej? O, gówno. Zesrał się któryś.
Jest. <laughs>
Pięknie. Ty to jesteś gościem jednak.